Dobra, wracamy. Kolejna kontynuacja plądrowania. I tak, więc teraz tak. Co my zrobiliśmy godzinę temu? Ojebaliśmy kryptę, zwiedziliśmy pałacyk, rozjebaliśmy bramę, przeszliśmy przez niego, doszliśmy do tej osady Kuby, który nam ocalił życie, ponieważ jego córka się okazała, chciała nas zajebać od razu.
To.
Ta ruda, która z tym dziaduniem prowadzili ich do nas, bo uciekali na samym początku gry. No i teraz wykończamy tą mapę na 100%, zostało 35. Zostało nam parę rzeczy do wykończenia, jest trochę wyzwań, flagi podcinać. Się włamuje znowu, nie wiem. I jakąś szmatę chyba jeszcze jedną trzeba spalić. Więc idziemy. Kurwa, ale wspinaczka. Ja pierdolę.
Podstępne szczury.
Podstępne szczury. Easy. O, okej, dobra. Zabezpieczymy sobie drogę ucieczki. A. Plecak Cejrowskiego. Czy my tutaj nie było to przesłuchanie? I wróciliśmy z drugiej strony po prostu. Kurwa, myślałem, że tam jest ich mniej. A, tu są jakieś gamonie.
Hej, tutaj!
Ps, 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 ps.
Spokojnie, wydostanę was stąd.
Może jednak nie. Dobra, wypierdalać. O kurwa.
Ratowałaś nam życie.
Oczywiście, jestem szczodry.
Dobrze, że jesteś po naszej stronie.
Wszyscy o mnie wiedzą?
Dzięki.
Możemy na to przejść tędy. Tu gdzie nasz kurwa Konstantin Wykolok wyjebał typowi gały. To się cofniemy. Taka podróż. To tu. I telepiemy się na dół, oddajemy zadanie. O nie! Są typy? Trzeba było zaczynać. Byłem pewny, że tu nikogo nie ma. No. Boże święty, ja pierdolę, no. O, ja pierdolę, dobra. Dobra, Dionizy, gdzie ty jesteś? W chacie siedzi.
Znalazłaś ich?
Znalazłam twoich wojowników. Żyją.
Wojowników, jakaś stara baba, stary dziad.
Zaczynam przypuszczać, że to nie przypadek, że...
Dobra. To mogę tym niszczyć te gówna. Ojej, puszczaj.
Kurwa. Mogę od początku to robić. I mieć więcej śrubek i sprężynek.
Żadnej odzieży ochronnej. Żadnych zasad bezpieczeństwa pracy.
A co napierdoli? Chyba na Syberia. <laughs> Ja pierdolę. Ile? 2 na 7. Jop. Śpijcie, śpijcie. Tam słyszę kota? No. Uuu. Grubo.
To jakaś ścieżka.
To jakaś ścieżka. Opcjonalny grobowiec. Lądowy wąwóz. Odkryto nowy obóz. Aha, tutaj jest nowy obóz. O kurwa. Pięknie, ale niebezpiecznie. Spoko, spoko. A.
Cholera!
Uuu.
Ostrożnie.
O kurwa. Nieźle. Jo. O kurwa. Oszuści. Pierdolę. Japa.
Co to za dźwięk?
Coś tam wyje. Tu coś jest. Co to?
Ceremonialna szata mszalna kapłanów.
A klechy jakieś tu były jeszcze. Na kościółek tacy. Kurwa, się wystraszyłem.
Gdyby nie to miejsce, to boskie dzieło utkane z wiatru i skał, bylibyśmy straceni. Jednak zwiadowca usłyszał dźwięk i pomyślał, że to znak. I stamtąd ujrzał nasze wybawienie.
To tam kurwa flet jakiś był? O co chodzi?
To
Znaczy zwiadowca poszedł i znalazł jaskinię z fletami. Dobra. Coś tu mam z tym zrobić? Eee! Chuja. A, okej, widzę już.
Podobno nie sposób zapomnieć chwili, gdy po raz pierwszy usłyszało się ten dźwięk. Zobaczyć tajemnicę za sanktuarium.
Ja pierdolę. Jaskinia fletów.
Kiedyś mnie również wzywają.
Dobrze. Rozumiem.
Muszę się przekonać, co jest za tymi drzwiami.
Dobra, dobra. Spokojnie.
Udało się.
Jop.
Teraz muszę tylko otworzyć drzwi.
Uuu. Fleciarnia. Mówiłem, że flety tu będą. Góry fletowe. Może jakieś światło, ja pierdolę. Wewnętrzna moc. Nie wiem, za chuje co to daje, ale... Jebać karty. Czyli to wszystko, okej.
To chyba była kiedyś kadzielnica, ale ktoś ją zmodyfikował.
Ten jakiś ministrant, zakładam. Siema, dziadu.
Te oznaczenia nie są po rosyjsku. Zdaje się, że opuszczono to miejsce w pośpiechu.
Opcjonalny grobowiec wyzwań.
Tam na dole jest woda. A sta wybita w złocie.
O, jest Andrzej. Ja pierdolę. Muszę się skupić, kurwa. To znowu się zjebie. Kurwa. Także tak.
Ikona z wizerunkiem proroka odlana ze złota. Zaczęli pracować nad własną...
Patrz, kurwa. Tutaj idę śladami brata Jezusa Andrzeja i zobaczymy. No kurwa, napisało, żebym się <laughs> odczepił. To za gówno. Dobra. A bo muszę się puścić w odpowiednim momencie chyba. A.
Baryłka z ropą.
Co ja mam z tym zrobić? Aha.
To zbiornik.
Kurwa, jaka maszyneria. No tak, tego ja się spodziewałem. Może to jest tutaj. Aha. No właśnie. A. Okej, też rozumiem.
Widać, dokąd sięgała woda. Jej poziom się zmieniał.
Tratwa jakaś. A, już widzę, dobra. Czyli muszę to rzucić na tratwę. Że to tak dużo, jak tylko <laughs> tyle, ile mogę. I wtedy muszę wejść na tratwę z tymi kanistrami i je jebnąć przez tą dziurę.
Tak, udało się.
Ta. Główka myśli, kurwa.
I co tam tym razem?
Starożytny rękopis. O darach ziemi.
Naturalne instynkty. Ale już mi to się podświetla, więc na chuj mi to.
Najdroższa. Długo nie pisałem, ale miałem mnóstwo pracy.
Kurwa.
Gdy przyjedziesz, znajdziesz tu swój dom. Wyrzeczenia te nie pójdą na marne, jeśli tylko będziemy razem.
Ten kanalarz pisemko.
Ropy powinno wystarczyć do oświetlenia korytarzy na dole, ale zachowajcie ostrożność. Nie usprawniliśmy jeszcze procesu rafinacji i produkt jest lotny. Poznasz człowieka, który nadzoruje budowę.
Boże, taka korporacja antyczna.
Bez jego wiedzy o świecie nikt z nas nie przeżyłby tej... A jeśli zapyta cię o swoją żonę i dziecko, udaj, że nic nie wiesz.
Ty kurwa, jaka tajemnica. Tylko że on chyba już wie, no bo tamto pismo było od tamtego typa.
Prorok był prześladowany, a wraz z nim jego wyznawcy.
No to wiemy. Grecki 5, kurwa. A tu trzeba iść. Do naszych jaskiniowych kolegów.
A, wróciłaś.
No.
Przydałaby się nam twoja pomoc. Witaj.
Witaj.
Wiemy informacji, które możesz zdobyć w starym więzieniu. Pomożesz nam?
Oczywiście. Ze szczodrego serca.
Pójdę tam, gdy tylko będę mogła.
Będę tu czekał.
O. O nie. Dawaj głowę. A, jest flaga. O nie. Jebane. To krótkofalówka to jest? Kurwa. Chuja. Nie ma gadania.
Order Czerwonego Sztandaru. Kolejne wysokie odznaczenie, ale ten medal ktoś celowo zniszczył. Może odznaczony okrył się hańbą.
Tak, hańbą w Armii Czerwonej. Nie chciał gwałcić i zabijać. Jop. Dobra. To na tym chyba koniec. Chcesz też poglądać? Dobra. Koniec.